Co przywieźliśmy z Muzeum Bombki Choinkowej? Słuchajcie, oczywiście, że bombki. Ale to nie są zwykłe bombki, ponieważ na miejscu możecie wziąć udział w warsztatach. Akurat wykupiłam takie warsztaty dla dzieci. Każde z nich robiło swoje bombki. Koszt takich warsztatów to 20 zł i możecie zrobić bombki takie okrągłe albo serduszka. To już sobie wybiera dziecko kształt i kolor takiej bombki. Na miejscu też jest klej, brokaty, więc jest super zabawa. Te bombeczki, bo mamy ich troszkę więcej, dzieciaki zrobiły w prezencie dla dziadków, także to będzie taki upominek od nas właśnie na tej świąteczny czas. Dla siebie również zachowaliśmy takie bombki. Do tego na miejscu pani rysuje, co tylko chcecie na bombkach. Ozdabia, bombki z imionami, co tylko chcecie. Jak pokażecie jej jakiś projekt, ona Wam go zrobi i w zależności od wielkości bombki tyle zapłacicie. My zapłaciliśmy za tą 35 zł. Tutaj nie ma nic szczególnego, tylko imię naszego synka, ponieważ nasza córka miała taką samą bombkę i on chciał identyczną, tylko ze swoim imieniem.